Lublin, Górki Czechowskie, 4 marca 2020 roku. Jesteśmy od strony Czechowa. A dzisiaj, jak widać i słychać, jest spokój. Od tej strony, bo mamy sygnały, że w dalszym ciągu wycinka prowadzona jest od strony ulicy Generała Ducha i ulicy Poligonowej. To, co widać w oddali, to ogrodzenie z brachy falistej, takie samo jak tu, które ukrywa to, co ma miejsce tuż za nim. Taki patodewelowirus, charakteryzujący się tym, że wszelkie instytucje publiczne, do których wysyłane były monity o wstrzymanie naruszania ustaw środowiskowych, o wstrzymanie eksterminacji gatunków chronionych i ściśle chronionych, stosują tak zwaną wańkę wstańkę, czyli według właściwości, od najwyższego do najniższego, a w międzyczasie sami, nie odsyłając według właściwości, urządzają zaplecze na wypadek koronawirusa. Takie zaplecze powstaje między innymi w Urzędzie Wojewódzkim, w Lubelskim Urzędzie Wojewódzkim, który nie widział jak na razie niczego złego w działaniach tych antyśrodowiskowych tu w Górkach Czechowskich. Nie widział niczego złego w pozwoleniach na budowę wydawanych bez uwarunkowań środowiskowych. No bo czym ma głowę zaprzątniętą? Zabezpieczeniem samego siebie, czy też samych siebie. Polecam Państwu wizytę w Urzędzie Wojewódzkim przy ulicy Spokojnej w Lublinie i próbę dostania się na ostatnie piętro, gdzie szykowane są izolatki i inne pomieszczenia wyposażone między innymi w łóżka. Oby tylko takich miejsc nie zabrakło dla zwykłych śmiertelników. Nie mówię już o izolatkach dla VIP-ów, ale o powszechnej służbie zdrowia. Andrzej Filipowicz, Lubelski Alarm Smogowy, Porozumienie Obrony Lublina, członek Rady Dzielnicy Czechów Południowy.
Dzisiaj jednak nie rżną. Co mieli wyrżnąć, wyrżnęli. A teraz dokonują totalnego zniszczenia. Czego wcześniej nie rozjeździli, rozjeżdża w tej chwili sprzęt działający na zlecenie Lubelskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej. Przypomnieć należy, że Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska zaprzeczyła, jakoby miało być to przedmiotem jakichkolwiek decyzji czy też postanowień z ich strony. To jest zmagazynowany sprzęt do budowy węzłów cieplnych. Tu są składowane rury, a tam w oddali widać efekty pracy. W ubiegłym tygodniu z drugiej strony, od strony Czechowa, rozmawiałem z robotnikami działającymi na zlecenie miejskiej spółki. A tak wyglądają Górki Czechowskie w trzecim miesiącu od podjęcia działań inwestycyjnych, bez raportu oddziaływania na środowisko, bez oceny oddziaływania na środowisko, jak i ustalenia uwarunkowań dla realizacji planowanych zamierzeń. Uwarunkowań oczywiście środowiskowych, no bo nie tylko zakres robót i charakter, ale również, a przede wszystkim miejsce powodują sytuację, w której był to niezbędny i podstawowy element decyzji, bez których ten sprzęt nie powinien w ogóle się tam przemieszczać. Tam widać gniazda na drzewach, niewykluczone, że na tych już powalonych były również.